Sąsiedzi przeróbka Janix 707. Światło. Zostaw lajka, jeśli ci się podoba. Dobra, sąsiad, chodź, że z tymi...
Dobra, już, już, już idę. Dobra, wysypuj.
Dobra, gramy w te szachy.
A czemu tylko białe są?
A nie wiem sam. Z Biedronki kupiłem szachy, które w ogóle jakieś dziwne są.
Dobra.
No kurde, co jest? Z Biedronki jakieś te dziwne szachy.
Dobra.
No co jest?
Dobra.
Czekaj, wiem chyba już.
Dobra.
Nie, albo czekaj. Wiem! Trzeba to wziąć, garnek, nalać wody.
To jest kosz.
Jaki kosz? To jest garnek i koniec. Dobra, tutaj nasypiemy olej ze zdechłej kury. Dobra, no i...
Nie chcę pytać, co ty masz w tej kuchni jeszcze.
Ale...
Dobra, ja pakuję te szachy.
Dobra, no to czekaj, nie.
Trzymaj tu. Co?
Sąsiad, oddziel te szachy, bo żeby były dla mnie białe, dla ciebie, a dla ciebie czarne, albo odwrotnie.
Ale jak? Okej.
Nie wiem, jak to będziemy robić.
Dobra. Te do pudła.
No i te tutaj wsypujemy do gara.
Tutaj do gara. Do śmietnika tak naprawdę.
Śmietnika, który robi zagarek. Dobra.
Dobra.
Dobra, no to można chyba będą to już.
Już może będą. O, jakie czarne.
No. Czarne jak kupa krowy.
Jak kupa mojego psa po 20 latach.
XD sąsiad. Patrz, co tu się stało.
Ale co to?
Co ci się dzieje, chłopie?
Padaczki dostałem.
Wiesz, że te...
Dobra.
A, to w sumie ty będziesz grał figurami, a ja pionkami. Pasi?
Okej. Pasi. Brzuch.
Dobra. Jesteś pasi brzuchem, dobra. I co jest?
O kurde.
Coś się światłem. I coś się popsuło, kurde.
Co się stało? Tak jak we wszystkich horrorach po prostu, jak było ciemno. Dobra, co tu się dzieje?
No. Co tu się stanęło? Dobra, musimy te szachy na później odłożyć.
Dobra.
Nie no, dobra, daj to.
Nie no, dobra, będziemy.
Dobra, i teraz możemy to zanieść. Czekaj, ja tu muszę trzeba z tą żarówką coś zrobić. Czekaj, o i teraz...
Dobra.
A! Moja ręka, Jezus!
O kurde. Nie czep się tak!
Au! Moja rączka piękna, moja rączka.
No już.
Ała! O! Ulga.
A w ogóle jest dzień czy noc, bo nie pamiętam.
Noc chyba, nie wiem sam.
Okej.
Sam nie wiem.
Okay. Wiśta sąsiad!
No oczywiście, że noc jest. A!
A?
Sąsiad, nic nie widzę!
Aha!
Ta jak...
A! Kurwa!
Kurde.
Demole!
Dobra, dobra. Nie widzę. Dobra, ja tutaj oszukam sąsiada. W szachach.
Pomóż mi to wiadro z głowy ściągnąć.
Dobra, już, uspokój się.
Dobra, ja tutaj się ogram.
Dobra, jest tam.
Teraz. Aha.
O rany boskie. Coś dalej chyba jest ciemno.
No chłopie, to ty ślepy jesteś, że nie widzisz nic? Że jesteś ślepy, że jest ciemno? Dobra, i wiś ta wio, koniku.
No.
Wio, koniku, wio, jak się postarasz, dam ci owsa zaraz.
Co ci się dzieje?
Dam ci zaraz owsa albo sianko ci dam.
Co ci się stało? Co ci się tam dzieje?
A! Helikopter, helikopter, a!
O kurde, sąsiad! O.
Ciemno jak w horrorach jakichś. Czekaj, zapalmy zapałę. No kurde, te zapałki z Biedronki się cały czas łamią.
Czemu ty powiedziałeś zapalmy zapałę?
No bo tak powiedziałem, kurde, trochę prawie się zapaliło.
Co ty robisz, ognisko?
Prawie się zapaliło, no.
Dobra, zapaliło się, czy nie?
Nie, no co ty, ja się użeram z tą zapałką z Biedronki i co?
Patrz, patrz, jak to się robi.
O chłopie.
Dobra.
Ty normalnie po prostu czysta IQ sąsiad. Dobra. Dobra. Teraz ja jestem koniem. O, wyjąłeś żarówkę?
Tak, wyjąłem.
A!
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 Rany boski!
Rady, bo... A! Ty sąsiad, bo...
Ej, bo wdepniesz w świeczkę!
Au!
A!
Auć. Ale mi się tyłek przysmażył tą świeczką. Czyli gdzie ta świeczka jest?
No po prostu. Nie wiem nawet.
Znalazłeś ją? Czekaj. Ona jest chyba... Ty sąsiad!
O kurde!
Ona jest na twoim tyłku.
Ciepło coś mi w dupę.
Ona jest na twoim tyłku, chłopie.
Zadupił.
<laughs> Dobra, zapaliłeś ognisko teraz, sąsiad, na podłodze. Super, cały blok się spali. Ten nawiedzony, 300 IQ sąsiad po prostu.
Brawo!
Dobra, mam żarówkę.
Dobra.
Możemy tutaj robić montaż żarówki. Dobra, kurde, coś tu nie pasuje.
Coś tam nie...
Nie, dobra, trzymaj ta sąsiad mnie.
Dobra, nie utrzymam cię długo jeszcze.
A twoje robacze rączki już mnie nie muszą trzymać, bo zeszłem, jakbyś nie widział.
Jesteś ciężki.
Kurde, za mała lampa jest, za mały wtyk na żarówkę jest. Na tą żarówkę, którą mamy.
O rany boskie.
Albo weźmy z kuchni żarówkę.
Dobra, weźmy.
No dobra, to ty wejdź tam.
Dobra, idę.
O dobra, mamy. Masz żarówkę? Masz chyba. A! Co ci się stało, chłopie?
O rany boskie. To ognisko
No nie, no i pękła ci żarówka.
na podłodze się nadal pali.
Aha, chłopie, to przecież ty miałeś krzyczeć. Ja faktycznie mam Alzheimera, bo to ty miałeś krzyczeć, a nie ja.
Miałem laga mózgu przez chwilę.
Alzheimera mam chyba. No serio? A wiem już, co zrobimy. Młotek, druty, jakieś pensety, kabelki, srabelki i owijamy tutaj.
Co jeszcze? Osrane belki.
Chyba ty. Dobra. Dobra, to tutaj weźmiemy do tej skrzyni takiej. Ze skarbami oczywiście. Dobra, wpakujemy tą żarówkę tutaj. Podaj mi tam, sąsiad, sąsiad, śrubokręcik.
Dobra, już, już.
Masz to weź. Drucik mi podaj, o. O, i teraz młotek. Tu młotkiem trzeba zrobić teraz. No i gites, sąsiad. Zarąbiście zrobione, nie?
No.
Tylko co tu się stanie, jak my to zapalimy, sąsiad?
Tak? A je to.
A je to, sąsiad. A je to, sąsiad. No i sprawdzimy. Chwila prawdy. Ej, co się dzieje? A! Zresetowało mi mózg! A!
I
Wywalamy z tego mieszkania.
jedno ci powiem. Krzęczysz jak nasz kolega Maksim w szkole. Dobra jest.
Kiedyś nasz dawny kolega.
Tak.
Aha. Dobra. Ale gramy sobie na podwórku. Mamy przynajmniej spokój od tego nawiedzonego bloku.
No. O, wreszcie.
300 IQ, sąsiad.